Przekątne trapezu równoramiennego przecinają się pod kątem dziewięćdziesięciu stopni w stosunku jeden do pięciu i mają długość trzydzieści pięć centymetrów. Oblicz pole i obwód trapezu. Zaznaczmy ramiona przez X. Mają one równą długość, ponieważ trapez jest równoramienny. W zadaniu będziemy wykorzystywać w dużej mierze własności trójkąta charakterystycznego A, A, A pierwiastek z dwóch. Poprowadźmy dwie przekątne, które przecinają się pod kątem prostym w punkcie G. Mamy tutaj dwa trójkąty, które są równoramienne, ponieważ też trapez jest równoramienny i prostokątne. Wiemy, że one przecinają się pod kątem prostym. Tutaj oznaczmy jeden bok A, drugi pięć A, ponieważ przekątne przecinają się w stosunku jeden do pięciu. Nie możemy tutaj napisać jeden, a tu pięć, tylko jeden A, pięć A. Z drugiej strony to samo, A i pięć A. Więc tutaj jeszcze zaznaczmy wzory w tym naszym trójkąciku. A, A, u góry A pierwiastek z dwóch, na dole mamy pięć A, pięć A i pięć A pierwiastek z dwóch, czyli te własności tego żółtego trójkącika. Przekątna to jest A i pięć A łącznie sześć A. No i ta przekątna w treści jest równa trzydzieści sześć centymetrów, więc A równa się sześć. Jak już mamy tę szóstkę, no to wracamy na rysunek i tam wszędzie, gdzie są literki A, podkładamy, zamieniamy na szóstkę. Tutaj koło A będzie sześć, z drugiej strony też sześć, na górze sześć pierwiastek z dwóch. Tutaj pięć razy sześć to trzydzieści, z drugiej strony to samo trzydzieści, no i tutaj pięć razy sześć mamy trzydzieści pierwiastek z dwóch. W kolejnym kroku zauważmy taki mniejszy trójkąt prostokątny, równoramienny. Ten czerwony trójkącik również jest z tej samej rodziny A A, A pierwiastek z dwóch. To jest trójkąt prostokątny, równoramienny o kątach czterdzieści pięć, czterdzieści pięć i dziewięćdziesiąt stopni. I zauważ, skoro D C jest równe sześć pierwiastek z dwóch, to ten mały kawałeczek to jest połowa, trzy pierwiastek z dwóch i tutaj od E do G również będzie trzy pierwiastek z dwóch. To jest połowa właśnie sześciu pierwiastek z dwóch. W dużym trójkącie robimy podobnie. Zauważamy taki trójkąt e, zielony, który również jest tym trójkątem charakterystycznym e, o bokach w stosunku A, A, A pierwiastek z dwóch.
No i tutaj mamy tę samą zależność, skoro A B to jest trzydzieści pierwiastek z dwóch, no to tutaj mamy połowę, piętnaście pierwiastek z dwóch i w górę również mamy piętnaście pierwiastek z dwóch. Widzisz, tu mamy piętnaście pierwiastek z dwóch, piętnaście pierwiastek z dwóch, no i w górę tyle samo, czyli tutaj również piętnaście pierwiastek z dwóch. Więc cała wysokość naszego dużego trapezu, no to jest suma tych pierwiastków, więc osiemnaście pierwiastek z dwóch. Mamy już wszystko do obliczenia pola trapezu. Podstawy sześć pierwiastek z dwóch, trzydzieści pierwiastek z dwóch, więc tu już mamy podstawy. Wysokość przed momentem wyliczona, osiemnaście pierwiastek z dwóch dzielone na dwa. Dodajemy najpierw liczby w nawiasie, trzydzieści sześć pierwiastek z dwóch razy osiemnaście pierwiastek z dwóch. Tutaj widzimy, że możemy sobie skrócić liczby. Tutaj mamy jeden, no i mamy osiemnaście pierwiastek z dwóch razy osiemnaście pierwiastek z dwóch. Tutaj z tych pierwiastków otrzymujemy dwójkę, ponieważ pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to się redukuje. Albo zauważę, że to jest pierwiastek z czterech, a pierwiastek z czterech to dwa. Więc ostatecznie mamy taki iloczyn osiemnaście razy osiemnaście, a tu z pierwiastków powstała dwójeczka. Wrzucamy to na kalkulator albo wymnażamy pisemnie i mamy sześćset czterdzieści osiem jednostek kwadratowych. Ok, mamy pole, teraz czas na obwód. Ale do obwodu brakuje nam tego oto x-a. Przepisałem podstawę górną, dolną, wysokość naszego trapezu, ponieważ w obliczeniach nam się te elementy przydadzą. Tutaj starłem przekątne, ponieważ zamazywały nam rysunek. Warto dorysować dwie wysokości pod kątem prostym do podstawy. I zauważmy, że skoro u góry mamy sześć pierwiastek z dwóch, no to D C będzie równy również odległości tym dwóm spodkom wysokości. Stąd dotąd mamy sześć pierwiastek z dwóch. No i teraz te mniejsze kawałki z prawej i z lewej, ile mają długości? Cała podstawa trzydzieści pierwiastek z dwóch. Odjąć sześć pierwiastek z dwóch, to mamy dwadzieścia cztery pierwiastek z dwóch i to podzielić na dwa, to będzie po dwanaście pierwiastek z dwóch z prawej i z lewej strony w naszym trapezie. Wysokość w tym trójkącie mamy, to jest osiemnaście pierwiastek z dwóch. No i właśnie z takiego trójkąta zaznaczonego z twierdzeniem Pitagorasa można obliczyć x. Dodajemy boki z kwadratami i równa się przeciwprostokątna do kwadratu.
dwanaście do kwadratu sto czterdzieści cztery. Kwadrat z pierwiastkiem się skraca, dlatego tutaj mamy po prostu dwójkę. osiemnaście do kwadratu trzysta dwadzieścia cztery. Kwadrat z pierwiastkiem się skraca do dwójki. No i x kwadrat przepisujemy. Tutaj wykonujemy mnożenie liczb, e, dodawanie. E, no i teraz e, trzeba kwadrat zamienić na pierwiastek z tej oto liczby. W zasadzie to jest wynik, no ale jak wrzucimy to na kalkulator bezpośrednio, to nam wyjdzie taki nierówny wynik, więc wiemy, że to się nie, całkiem nie pierwiastkuje, więc warto rozłożyć to na czynniki pierwsze przez tak zwaną kreskę. Czyli dziewięćset trzydzieści sześć dzielimy na dwa, jak się nie da to na trzy, jak się nie da to na pięć, czyli na kolejne liczby pierwsze. Tutaj dziewięćset trzydzieści sześć dzielę na dwa, to mamy czterysta sześćdziesiąt osiem, podzielić na dwa, dwieście trzydzieści cztery, jeszcze na dwa się podzieli, sto siedemnaście, na dwa się nie podzieli, więc sprawdzamy, czy to się podzieli na trzy. siedem, jeden, jeden to dziewięć, więc suma cyfr jest dziewięć, więc na pewno to się podzieli na trzy. Po podzieleniu mamy trzydzieści dziewięć, znowu na trzy, to trzynaście. trzynaście się nie dzieli na dwa, na trzy, ani na pięć, ani na siedem, tylko na liczbę pierwszą trzynaście. Kończymy to wszystko jedynką. No i tutaj e, takie parki liczb e, łączymy. Z każdej takiej parki, widzisz, z dwójki, dwójki mamy jedną dwójkę, tutaj z tych trójek jedną trójkę. I te liczby sparowane wymnażamy, a niesparowane też wymnażamy. dwa razy trzy to sześć, a tutaj dwa razy trzynaście, dwadzieścia sześć, ale pod pierwiastkiem, ponieważ to były te liczby niesparowane, czyli które się nie pierwiastkują. No i mamy już x i wrzucamy go na nasz rysunek. Tutaj pole obliczyliśmy wcześniej, dążymy do obliczenia obwodu, więc już mamy wszystkie boki w naszej figurze. Obwód równa się trzydzieści sześć, czyli widzisz, że tutaj podstawę dolną i górną oddzielnie zsumowałem. No i teraz ramiona oddzielnie, sześć i sześć to dwanaście pierwiastek z dwudziestu sześciu. To jest szukany obwód naszego trapezu.